Szewc bez butów chodzi, oj tak, ale że spadło dużo śniegu, muszę szybko zrobić sobie jakąś parę. Także trzyelementowe rachu ciachu jedziemy na ociepleniu. Mega kożuszek do środka, słuchajcie, powinno mi być bardzo, bardzo ciepło. Z doświadczenia wiem, że buty na szybkiego zrobione zawsze posłużą bardzo długo i będą ciepłe, mega wygodne i w ogóle takie fajne. Także zapraszam panią wyściółkę do fryzjera. Będziemy podcinać boki. Teraz jeszcze wytniemy przód, żeby dobrze się ćwiekowało. No i zobaczcie, co stało się z moimi spodniami po jednej parze robionej właśnie z tego futerka. Niesamowite. Przybijamy, natomiast nie jednym, nie dwoma, a trzema, czterema, pięcioma gwoźdźmi. Ponieważ przy takiej grubości tego futra bardzo ciężko będzie się ćwiekować, także musimy mieć więcej gwoździ. Wlepiamy szpica, czyli to usztywnienie w części przodu, które trzyma nam fason. Następnie będziemy wlepiać usztywnienie części pięty, ale w międzyczasie pokażę Wam, co to znaczy zapiętek ze skóry naturalnej, w tym wypadku welurowej. Słuchajcie, taki zapiętek posłuży na wiele, wiele lat i nigdy się nie przetrze. Wiem, bo bardzo często czytam Wasze komentarze, że macie właśnie przetarte zapiętki. Niestety z materiału tak to wygląda. No to cóż, kochani, w imię Ojca i ćwiekujemy te buty. Nie będzie łatwo, bo ten kożuch jest bardzo gruby, także jeden gwóźdź, drugi, trzeci. No i z racji tej, że tak jak wspomniałem, szybka piłka, nie wszystko mogę Wam nagrać. Zobaczcie, teraz będę topić ten właśnie kożuch, żeby lepiej się posmarowało i później łatwiej się dobiło. A kolejne czynności to posmarować, poczekać aż przeschnie, podgrzać, no i dobijamy właśnie. No łatwo, słuchajcie, tutaj nie będzie naprawdę. Zobaczcie, jak tu jest wszystko sfałdowane. Gwoździ wejdzie tutaj co niemiara. Nie, także tak jak zobaczyć możecie teraz, no kto policzy, ile tych gwoździ, słuchajcie, musiało tutaj wejść. Czekam na wasze komentarze. Teraz jeszcze piętę dociągamy, następnie ją dobijamy, no i mamy, słuchajcie, zaćwiekowaną całą parę. Nie, tak szybciutko. Nie, teraz jeszcze musimy nie, zabezpieczyć ją tutaj woskiem. Także na polerkę, słuchajcie, na szczotkę, no i zabezpieczamy, czyli przejeżdżamy butem właśnie o tą szczotkę. Także cóż, teraz możemy odpocząć. Przerwa. W przerwie zjem sobie tutaj, słuchajcie, mandarynkę. O kurczę, to czego nie lubię bardzo w mandarynkach, to pestki. Dlatego przechodzimy do dania głównego. Dzisiaj nutelka na bułce. No lubię takie zestawienie, nie wiem czy wy też, dajcie znać w komentarzu. No a na deser soczek, wykorzystam te mandarynki i takim multiwitaminkowym. Jestem już na zewnątrz, zamoczę teraz te buty w śniegu. Niech dostaną troszkę wody. No teraz się, słuchajcie, zacznie okres zimowy, śniegu dużo, no i zaczną przemakać buty, co niektóre. Te właśnie, które nie są dobrze przygotowane. Dajcie znać, czy tak, czy nie. No dajcie znać w komentarzu, kto ma problem z takim przemakaniem podczas kiedy let it snow, let it snow, let it snow.
Ra, ra, la, ra, la, ra, la, ra. No, te świąteczne piosenki naprawdę przywołują, słuchajcie, taki piękny klimat świąt. Także cóż, kochani, finał już w następnym odcinku. Napiszcie, co myślicie o tej szybkiej parze. Fajnie i w kontakcie. Let it snow, let it snow, let it snow.